Zapraszamy do wysłuchania podcastu Siejmy soję, to się opłaca, czyli merytoryczny podcast o uprawie soi. Cykl podcastów Siejmy soję, to się opłaca sfinansowano z Funduszu Promocji Roślin Oleistych.
Witam Państwa w trzecim odcinku podcastu Siejmy soję, to się opłaca. Ja się nazywam Marcin Markowicz i reprezentuję Krajowe Zrzeszenie Producentów Rzepaku i Roślin Białkowych. Moim dzisiejszym gościem jest Tomek Brodowicz, rolnik z województwa małopolskiego, uprawiający już soję od kilkunastu lat, a także prowadzący swoje gospodarstwo w systemie regeneratywnym. Witam Cię, Tomku.
Cześć Marcin, witam i na wstępie dziękuję Ci serdecznie za zaproszenie na ten podcast.
Tomku, na samym początku naszego podcastu chciałbym Cię prosić o krótkie przedstawienie swojego gospodarstwa, skali upraw, jakie prowadzisz w gospodarstwie. Jak to wygląda u Ciebie?
Okej, więc prowadzę 200-hektarowe gospodarstwo i uprawiam w nim pszenicę ozimą, soję, kukurydzę na ziarno i rzepak. I mniej więcej staram się trzymać w płodozmianie około 1/4 powierzchni z każdej roślin, tak żeby w każdym kolejnym roku zachować sobie fajny płodozmian i przychodziła inna roślina na pole. I tak to już mniej więcej jest od 8-9 lat taki płodozmian.
Czy produkcja zwierzęca też występuje w Twoim gospodarstwie?
Nie, nie, jeżeli chodzi o produkcję zwierzęcą, to nie prowadzę, więc jest tylko produkcja roślinna.
A jak długo soja w takim razie gości na Twoich polach i co skłoniło Cię do zainteresowania tą uprawą i wprowadzeniu jej do płodozmianu?
Jeżeli chodzi o soję, to pierwsze próby gdzieś tam, które prowadziłem, to w sumie też tak jeszcze w trakcie studiów, jak byliśmy trochę gdzieś tam i światełko w tunelu dałeś, zaczął się w 2014 roku, gdzie był tam pierwszy hektar zasiany tak na próbę, żeby zobaczyć, co to za roślina, jak się uprawia i tak dalej. No i od tamtej pory sukcesywnie gdzieś tam każdego roku ta powierzchnia wzrastała, gdzie już tak naprawdę mówiąc, no bo pierwszy, drugi, trzeci rok to było tylko po kilka hektarów, ale już chyba w 2017 albo 2016 roku już było tam około 30 hektarów, więc już było dosyć sporo jak na moje gospodarstwo. Wiadomo, że na początku z tą soją to były pewne problemy, bo nie było środków chemicznych do ochrony, człowiek musiał gdzieś sam kombinować sobie, jak tę roślinę uprawiać, no ale teraz już jest fajnie.
Czyli widać, że też można powiedzieć pokochałeś soję, jak wielu z rolników, i soja zajmuje teraz znaczną część areału w Twoim gospodarstwie. Wracając do początku naszej rozmowy, gdzie wspomniałem o sposobie, jakim prowadzisz swoje gospodarstwo, czyli sposobie w systemie regeneratywnym. Jak mógłbyś w większy, szerszy sposób przedstawić, na czym to polega, czym tak naprawdę jest rolnictwo regeneratywne, czy to jest coś nowego, czy to jest tak naprawdę może troszeczkę inna nazwa, a wykorzystywane są tam praktyki, które już wcześniej tak naprawdę istniały i o których wszyscy bardzo dobrze wiemy, gdzieś tam w pewnym momencie może zostały zapomniane. Jakbyś mógł właśnie tutaj powiedzieć o tym rolnictwie więcej, przedstawić nam, w jaki sposób u ciebie w gospodarstwie to funkcjonuje.
Jeżeli chodzi o rolnictwo regeneratywne, no to definicji może jest kilka różnych wszelakich, ale to, co ja robię u siebie w gospodarstwie i co uważam, że jest może jakieś są to praktyki regeneratywne, no to przede wszystkim poprawa jakości swojej gleby i ograniczenie środków chemicznych czy nawozów sztucznych w pewnym stopniu przez właśnie inne praktyki. No, życie biologiczne w glebie możemy wzbogacać właśnie płodozmianem, wsiewkami w rośliny główne, wysiewam poplonów z racji tego, że nie mam właśnie hodowli u siebie żadnej w gospodarstwie, więc nie mam możliwości wnoszenia do gleby tej materii organicznej wraz z nawozami naturalnymi. No to poszedłem w tym kierunku, żeby robić wsiewki w rośliny główne, siać poplony i tym sobie budować tą lepszą biologię gleby. Do tego też dochodzi właśnie właściwy płodozmian, stosowanie mikrobiologii, która też u mnie już od kilku lat gości na polach i fajnie się sprawdza. No i ogólnie dużo tych praktyk, to się wszystko ze sobą zazębia i według mnie tworzy takie gospodarstwo regeneratywne, gdzie ograniczamy trochę chemię, plony nam zostają te same, a zyski mamy ciutkę większe. Z dbałością o glebę oczywiście.
Gdzie po raz pierwszy w takim razie dowiedziałeś się o tym systemie, o rolnictwie regeneratywnym, że coś takiego istnieje i od jak długiego czasu zacząłeś implementować te praktyki rolnictwa regeneratywnego na swoim przykładzie, w swoim gospodarstwie?
Znaczy, można powiedzieć tak, że z samej definicji rolnictwa regeneratywnego, no to zaczęło się kilka lat temu, gdzieś tam przed 2020 rokiem zacząłem już coś czytać o kredytach węglowych. No i przy okazji też się nawinął temat właśnie tego rolnictwa regeneratywnego. I mniej więcej tak by to można powiedzieć, że zaczął się w tym 20 roku przykładanie takiej większej uwagi do tych wszystkich praktyk, aczkolwiek też to wynikało może nie z samych zainteresowań, ale też z warunków pogodowych, które nam zmieniają się bardzo z roku na rok i trochę to poniekąd też wymusza, ale i pomaga w gospodarstwie stosowanie tych praktyk i uodparnia trochę na te zmienne warunki pogodowe.
Wspomniałeś o tych warunkach pogodowych, myślę, co jest bardzo ważne. Nawet jeżeli popatrzymy na aktualny przebieg pogody, na tegoroczną wiosnę, kiedy borykamy się, myślę, z ogromną suszą. Ja nie pamiętam takiej suszy w swojej historii, kiedy mieliśmy na wiosnę.
Widzimy to, jak bardzo stresują się te uprawy. Powiedz mi, czy te praktyki właśnie rolnictwa regeneratywnego odróżniają się w twoim gospodarstwie od sąsiadów, którzy prowadzą gospodarstwa w sposób konwencjonalny? Czy te uprawy są w lepszej kondycji, bardziej odporne właśnie na takie stresy?
<clears throat> Myślę, że tak, bo od 2017 roku u mnie w gospodarstwie jest prowadzona już uprawa pasowa. Wcześniej była uprawa bezorkowa, gdzieś tam niektóre pola jeszcze były orane, ale większość starałem się robić bezorkowo. W tej chwili już przechodzę na uprawę zerową z tego względu, że właśnie widzę, że moja gleba dzięki temu zachowuje przede wszystkim więcej wody. Być może niektórzy powiedzą, że może być przez to zimniejsza w niektórych okresach, szczególnie jeżeli chodzi o uprawy jare, aczkolwiek myślę, że klimat będzie mieć coraz cieplejszy, więc bardziej kładę nacisk na to, żeby walczyć o tą biologię i o zachowanie wody przede wszystkim w glebie. I no właśnie te praktyki, to wszystko fajnie zaczyna się sprawdzać i w jakiś sposób wydaje mi się, że moje pola po prostu dłużej się bronią w tych stresowych warunkach i też są bardziej odporne na jakieś ulewne deszcze i tego typu rzeczy.
Wspomniałeś o praktykach uproszczonych, o siewie bezpośrednim, który od niedawna stosujesz. Na pewno początki nie były łatwe. Jakbyś mógł powiedzieć o tych wyzwaniach, o tych największych problemach, z którymi się borykałeś i gdzie szukałeś wsparcia technicznego, które pomagało ci poprawić te praktyki uprawowe w gospodarstwie.
No, <clears throat> jeżeli chodzi o siew bezpośredni, no to wiedzy u nas jako tako krajowej nie ma zbytnio za dużo, więc oczywiście gdzieś tam głównym źródłem jest internet i no przede wszystkim te amerykańskie źródła. A jeżeli chodzi o problemy przy uprawie zerowej, póki co nie widzę tych problemów. No, moje pola i tak już od iluś lat były w uprawie uproszczonej, więc no, zmiana tego przejścia w gospodarstwie z uprawy pasowej na uprawę zerową na pewno jest dużo łatwiejsze niż ktoś, kto by chciał przeskoczyć bezpośrednio z orki na uprawę zerową, bo jednak ta gleba potrzebuje czasu na to, żeby przejść swoje procesy naturalne, żeby zaczęła inaczej pracować po prostu. Więc póki co no, z problemami się jako tako nie borykam, może typowo związanymi ze zmianą uprawy.
W takim razie nasz główny temat podcastu oczywiście jest soja. Jakbyś mógł scharakteryzować, jak soja wpisuje się w te praktyki rolnictwa regeneratywnego, jak się wpisuje w twój płodozmian, jakie korzyści osiągnąłeś dzięki temu, że zaimplementowałeś ją, że jest to nowa roślina dodatkowa.
Jeżeli chodzi o soję i o moje gospodarstwo i to, jak się wpisuje w płodozmian, powiem Ci tak.
Zanim zacząłem uprawiać soję, w gospodarstwie był uprawiany groch pastewny. Już samo wprowadzenie rośliny strączkowej do płodozmianu przyniosło o tyle fajne efekty, że można było w uprawie następczej, czyli w moim przypadku pszenica przychodziła po grochu i po soi jest tak samo, że sieje pszenicę, można było ograniczyć przede wszystkim nawożenie azotem i zmieniła się struktura ziemi. Ale po pierwszym roku, po skoszeniu soi, kiedy jeszcze uprawiałem bezorkowo, zauważyłem, że ta ziemia po soi na pewno jest dużo pulchniejsza, dużo fajniejsza jest struktura, bo jest trochę inny system korzeniowy tej soi niż grochu, więc stwierdziłem, że właśnie w kolejnym roku zasieję trochę więcej, bo raz, że wyszła fajnie plonowa, a dwa, fajną strukturę ziemi po sobie pozostawiała. I dlatego uważam, że w przypadku właśnie rolnictwa regeneratywnego, poprawy jakości gleby, złamania tego płodozmianu w gospodarstwach, soja jest bardzo fajną rośliną, bo ona zostaje na polu przez dosyć długi okres, fajnie ją zacienia, bardzo fajną strukturę po sobie pozostawia i co jest ważne, też przez długi czas na polu dobrze zacienia ziemię, więc jest dobrą konkurencją dla chwastów. Dlatego uważam, że ona się świetnie wpisuje w to rolnictwo regeneratywne.
Soja też, myślę, jest rośliną, która nie wymaga zbyt intensywnego podejścia, zbyt dużej ilości wjazdów. Czy udało również Tobie się zaoszczędzić tutaj na nawożeniu, na środkach ochrony roślin w porównaniu do innych upraw?
Zdecydowanie tak. Jeżeli chodzi o nawożenie soi, u mnie w gospodarstwie na polach, które są moją własnością, bądź przez długi okres czasu je dzierżawię, które są doprowadzone do tej dobrej kultury rolnej, no, nie stosuję w ogóle nawożenia mineralnego, bo przez dwa sezony robiłem takie próby, gdzie tam część pól była robiona z nawożeniem, część bez. Zwyżki plonu nie było, więc stwierdziłem, że tu można w pewnym sensie zaoszczędzić. Plus do tego tak, jeżeli chodzi o uproszczenia w soi, bo <clears throat> niektórzy mogą powiedzieć, że czy uprawa pasowa, czy siew bezpośredni będą nam tam powodować większe problemy z chwastami i tak dalej. Ja uważam, że nie. Tym bardziej się w tym utwierdziłem w tym roku, gdzie miałem pierwsze pole zasiane właśnie w uprawie zerowej i o dziwo presji chwastów, można powiedzieć, nie było żadnej. Mógłbym zostawić to pole w ogóle bez ochrony chemicznej przeciw chwastom, bo tam tylko były pojedyncze jakieś dwa place z z chwastami, a tak to pole było czyste. Więc ta soja jest o tyle fajną rośliną, że nie jest wymagającą, jeżeli chodzi o nakład. W stosunku porównując ją do rzepaku czy do, nie wiem, kukurydzy, pszenicy, gdzie mamy dużo więcej wjazdów w to pole, musimy włożyć dużo większy nakład. O tyle ta soja nie jest może aż tak wymagająca, aczkolwiek też nie jest to tak, że tylko ją sobie zasiejemy, po macoszemu zostawimy pole i urośnie, bo też trzeba pewnych rzeczy przypilnować.
Tak, tutaj możemy zdecydowanie, co potwierdzasz na swoim przykładzie, poczynić bardzo duże oszczędności, głównie w kontekście nawozowym, jak również mówisz i w tym kontekście ochrony chemicznej, stosowaniu pestycydów. W całym płodozmianie soja u Ciebie jest najczęściej wysiewana po zbożach, czy również wysiewasz soję po innych przedplonach?
U mnie jest to tak, że soja jest wysiewana tylko i wyłącznie po kukurydzy na ziarno. I później po wysianiu soi jest siana pszenica, po pszenicy idzie rzepak, po rzepaku kukurydza na ziarno, no i tak wygląda cały płodozmian.
Można powiedzieć, kukurydza na ziarno nie jest idealnym przedplonem dla soi. Część rolników twierdzi, że może wystąpić ryzyko pojawienia się fitotoksyczności postosowanych herbicydów. Czy ty zauważyłeś coś takiego u siebie na swoich polach?
Póki co nie, aczkolwiek na pewno trzeba dużą uwagę przyłożyć do tego, jakie środki się stosuje, bo rolnicy doskonale wiedzą, że niektóre środki doglebowe mają dłuższy czas rozkładu w glebie, niektóre krótsze. Też istotny jest moim zdaniem właśnie system uprawy, aczkolwiek tak, wydaje mi się, że mam na tyle bogate już życie biologiczne w glebie, że mimo, że poprzednie lata były u mnie stosowane w kukurydzy środki doglebowe na chwasty. I ja nie widziałem żadnych jakichś fitotoksyczności, problemów właśnie ze wzrostem roślin, także w moim przypadku nie widzę żadnego problemu.
Bardzo ważne jest także zaszczepienie nasion. Czy ty kupujesz, wykorzystujesz w swoim gospodarstwie materiał kwalifikowany, czy używasz też materiału z własnego zbioru? Jakbyś mógł tutaj powiedzieć o tych korzyściach, czy takie próby podejmowałeś, porównywałeś? Oraz później chciałbym przejść i porozmawiać troszeczkę więcej o bakteriach brodawkowych i o inokulacji, które wykorzystujesz na swoim gospodarstwie, bo myślę, że też jest to bardzo ciekawy wątek i innowacyjny sposób, w jaki to robisz.
Tak, jeżeli chodzi o materiał siewny, mniej więcej 80% powierzchni soi, którą wysiewam, to jest właśnie co roku kwalifikat, ale mimo że kupuję kwalifikat, który jest już wstępnie, znaczy no wstępnie, który jest zaszczepiony fabrycznie, że tak powiem, to i tak dodatkowo jeszcze doszczepiam we własnym zakresie zarówno szczepionkami bakteryjnymi dedykowanymi do soi, jak i dodatkowo jeszcze grzybami mykoryzowymi.
A te 20% gdzieś tam rokrocznie próbuję swoim materiałem siewnym dosiewać, aczkolwiek w tym roku nie zasiałem w ogóle nic swoim materiałem siewnym, ponieważ to, co miałem zostawione, nasiona, po zrobieniu jakichś tam prób energii kiełkowania okazało się, że tylko tam 50-60% nasion mi wschodziło, więc stwierdziłem, że nie będę ryzykować i wszystko było zasiane kwalifikatem.
Tak, nasiona soi są bardzo, jak wiemy, wrażliwe na wszelkiego rodzaju pęknięcia i bardzo często musimy być świadomi, że podczas tego procesu inokulacji czy zaprawiania nasion po raz kolejny, kiedy to wykonujemy w własnym gospodarstwie, możemy je narazić na pęknięcia, które no niestety spowodują spadek zdolności kiełkowania. Poza tym, że inokulujesz po raz kolejny nasiona w gospodarstwie przed siewem, czy używasz jeszcze jakichś innych produktów, które miałyby na celu rozwój tego życia mikrobiologicznego w glebie, a także stymulować rozwój bakterii na korzeniach?
Tak, myślę, że tutaj warto wspomnieć o dwóch praktykach, które stosuję. Pierwsza z nich to jest stosowanie bakterii. Mam znajomego rolnika, który u siebie na gospodarstwie robi taki produkt. Miesza tam kilka różnych szczepów bakterii azotowych, bacillusów i tam jeszcze innych różnych rzeczy. Więc to jest pierwsza praktyka, gdzie tych mikroorganizmów już odżywam od 7 lat na całej powierzchni gospodarstwa we wszystkich uprawach, co też fajnie się wpisuje w to rolnictwo regeneratywne i przy okazji pozwala mi zaoszczędzić i na nawożeniu azotowym, i na środkach grzybobójczych. No a druga rzecz to melasa. Melasę od zeszłego sezonu zacząłem stosować zarówno jako dodatek do wszelakich zabiegów, które robię nalistnych, jak i również doglebowo, bo melasa jest fajnym adiuwantem. Pozwala fajnie pokryć rośliny, a znowu stosowana na glebę, no, karmi nam te mikroorganizmy, które mamy w glebie i też się one tam fajnie i lepiej rozwijają.
Czy stosowanie melasy stwarza ci jakieś problemy techniczne już przy samym właśnie aplikowaniu jej, czy aplikowaniu właśnie na nasiona?
Znaczy, no jest to pewien problem przy zaprawianiu, no bo zaszczepianiu tych nasion, no bo wiadomo, melasa jest cukrem, a cukier jest lepki, więc tam trzeba było sobie wypraktykować, że tak powiem, odpowiednią dawkę. No i oczywiście trzeba pamiętać, że po dokonaniu inokulacji bakteriami wymieszanymi z melasą na sam koniec podczas tego inokulowania trzeba gdzieś tam nasiona posypać tą mąką ziemniaczaną i nam się to fajnie później nic w siewniku nie klei, no bo to był największy problem, żeby te nasiona później się nam nie kleiły do siebie w siewniku podczas siewu.
Czyli jest to kolejny taki element, którego się uczyłeś i dochodziłeś sezon po sezonie, ulepszałeś, usprawniałeś.
Tak, dokładnie.
W poprzednim podcaście miałem okazję porozmawiać z panem profesorem Korbasem o chorobach i patogenach, jakie zagrażają uprawie soi. Czy w twoim gospodarstwie choroby, szkodniki stanowią zagrożenie, czy również właśnie w tym systemie regeneratywnym widzisz, że tutaj ta presja jest mniejsza, że rośliny są bardziej odporne przed patogenami?
Powiem Ci tak, już od iluś lat, jak stosuję te bakterie od tego mojego kolegi, mając właściwy płodozmian i stosując te praktyki regeneratywne, nie ma u mnie aż tak dużej presji, jeżeli chodzi o grzyby czy szkodniki, bo większość tych praktyk regeneratywnych, które wprowadziłem, one właśnie fajnie się wpisują w to, że ciągle nam żyje ta ziemia, coś na niej ciągle rośnie, więc nie ma tak dużej tej presji tych szkodników czy chorób.
Czy mimo wszystko wykonujesz na swoich polach jakieś zabiegi fungicydowe profilaktycznie, czy po prostu obserwujesz rośliny, czekasz na jakieś niepokojące objawy, pierwsze objawy chorób i jeżeli coś takiego wystąpi, to wtedy reagujesz?
Jeżeli chodzi o soję, przez te wszystkie lata nigdy nie robiłem żadnego zabiegu fungicydowego. Natomiast jeżeli chodzi o inne rośliny, te mikroorganizmy, które stosuję później już w formie nalistnej w trakcie sezonu, one zabezpieczają w pewnym stopniu rośliny przed właśnie patogenami. Więc ja po prostu obserwuję pola, bo one są tak jakby te liście, gdzie mamy gdzieś tam jakieś otwarte rany czy słabsze komórki, to tam mamy miejsce, gdzie może nam wejść grzyb i zainfekować tą roślinę. Właśnie te mikroorganizmy nam wnikają w te miejsce i robią taką barierę, że nam zabezpieczają te rośliny przed tym grzybem. Skutkiem czego dopóki coś mi się na polu nie pojawi, to staram się nie stosować fungicydów. W jednym roku nawet udało mi się pszenicę ozimą z fajnym plonem zrobić tylko na jednym zabiegu i to jeszcze z niepełną dawką fungicydów przez cały sezon.
A czy międzyplony również goszczą w twoim gospodarstwie? I czy przed soją właśnie też wysiewasz międzyplony? Jeżeli tak, to jakie gatunki wchodzą w skład tych mieszanek?
Tak, międzyplony stosuję, aczkolwiek przed soją, siejąc ją po kukurydzy na ziarno, które jest późno zbierana, jeszcze nie udało mi się wymyślić, co bym mógł zasiać, co by mogło mi tam w jakiś sposób pomóc. Aczkolwiek od tego roku planuję zrobić wsiewki w soję. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. No ale generalnie poplony, kiedy mogę i jest możliwość, staram się wysiewać po innych roślinach, bo po rzepaku przed kukurydzą idzie właśnie jeszcze międzyplon, który sobie rośnie do wiosny i dopiero wiosną są tam pasy uprawiane pod wysiew kukurydzy, także gdzie mogę, staram się te dodatkowe rośliny wysiewać.
Czyli najczęściej są to w twoim przypadku międzyplony ozime, Pod soję, no tak jak powiedziałeś, z racji tego, że kukurydza jest przed plonem, późno schodzi z pola, nie jesteś w stanie jakby tutaj na ten moment znaleźć odpowiedniego przedplonu, który by wytworzył biomasę. Natomiast jeszcze jakbyś mógł wspomnieć o gatunkach, których używasz w międzyplonach, które uważasz, że są bardzo cenne i które poprawiają strukturę i mikrobiologię twojej gleby.
Jeżeli chodzi o gatunki, które wysiewam roślin, kupuję gotowe mieszanki i tam w gotowych mieszankach jest bardzo bogaty skład gatunkowy. Tam mamy wszelakie koniczyny, jest kapusta abisyńska, olejarka abisyńska, jest rzodkiew głęboko korzeniąca się, jest też owies, groch, już nie pamiętam wszystkich, jest len na pewno. Co jest fajne na przykład to, że rzepak wysiewam z roślinami towarzyszącymi jesienią i tam jest w składzie tej mieszanki, którą wsiewam w międzyrzędzia, kozieradka i soczewica, która fajnie działa na szkodniki jesienne, bo siejąc ten rzepak z siewkami, ja jesienią nie robię w ogóle zabiegu insektycydowego ani regulacyjnego tego rzepaku, bo rośliny rosnąc razem ze sobą, raz, że same naturalnie się regulują, a druga rzecz, te wszystkie szkodniki nie atakują tylko samego rzepaku rosnącego na polu, ale przy okazji wszystkie inne rośliny, więc one się rozchodzą na cały łan, no i nie są wtedy problematyczne.
Czy te wsiewki, które wykonujesz w rzepaku, może odejdziemy troszeczkę od soi, wykonujesz je w jednym przejeździe razem z siewem rzepaku, czy to jest osobny zabieg?
Tak. Tak. Nie, nie, nie. To jest razem w trakcie siewu, razem z rzepakiem.
Myślę, że bardzo ważne jest także poruszenie korzyści ekonomicznych, jakie widzisz w ujęciu rolnictwa regeneratywnego, a później może przejdziemy od soi w tym rolnictwie regeneratywnym i tych profitów takich właśnie już stricte z tego wynikających. Jakbyś mógł coś troszeczkę więcej nam o tym powiedzieć.
No jeżeli chodzi o korzyści ekonomiczne i rolnictwo regeneratywne i soję, to jest wszystko fajnie ze sobą powiązane, bo dzięki tym praktykom, które stosuję, fakt, że ktoś powie, że tak, no poplony kosztują, że bakterie też kosztują i to finalnie pewnie nie będzie się spinało, ale jest jedna ważna rzecz, która jest mało policzalna, to gleba. Poprawa jakości gleby i możliwość uodpornienia się na te zmienne warunki pogodowe, które mamy, jest to trudno policzyć, ale w pewnych okresach w trakcie roku na pewno przynosi swoje korzyści. A już tak czysto ekonomicznie,
Czyli możemy powiedzieć, że mamy takie korzyści trudno policzalne, czyli poprawa struktury gleby, poprawa odporności roślin, które uprawiamy na stresy wszelkiego rodzaju, plus Te korzyści ekonomiczne już stricte wynikające z samej uprawy, oszczędności na nawozach, oszczędności na środkach ochrony roślin, a czy przemysł jest zainteresowany takim produktem regeneratywnym i czy przemysł jest w stanie, czy jesteś w stanie uzyskać jakąś lepszą cenę właśnie za taki produkt?
Tak, w zeszłym roku udało mi się już dzięki temu, że miałem właśnie certyfikat gospodarstwa regeneratywnego, udało mi się sprzedać pszenicę jakieś 20% drożej w stosunku do tego, co oferował rynek mój lokalny, czyli nie byłem w stanie dostać na tyle wysokiej ceny, którą mi zaproponowała firma właśnie, która odkupi ode mnie pszenicę z certyfikatem rolnictwa regeneratywnego. Jeżeli chodzi o inne uprawy i o soję, też na ten sezon już gdzieś tam z paroma firmami prowadzę rozmowy i prawdopodobnie też uda się to drożej sprzedać. Jeżeli chodzi o korzyści ekonomiczne, kolejną rzeczą jest to, że mogę zaoszczędzić na nawożeniu azotem. Plus, tak jak Ci wspomniałem, w jednym roku udało mi się pszenicę utrzymać w jakości konsumpcyjnej z parametrami przy dobrym plonie na jednym zabiegu fungicydowym, więc ta biologia, ona naprawdę działa. No i każdy rolnik dzięki temu jest w tej chwili sam sobie odpowiedzieć, że można zaoszczędzić, bo jeżeli zaoszczędzimy dwa zabiegi fungicydowe, czy jeden, plus zaoszczędzimy jakieś 20-30% całkowitej dawki azotu, no to są to już wymierne korzyści.
Tak, jak najbardziej wymierne korzyści. Myślę, że tutaj może skomentujesz, czy faktycznie gleba w takim systemie, przy wykorzystaniu takich praktyk regeneratywnych również się łatwiej uprawia i czy koszty, czy zużycie paliwa na hektarze też odczuwasz, że jest mniejsze w przypadku twoich pól?
Zdecydowanie tak. Na pewno dużo lżej się uprawia, dużo łatwiej. No i zmieniła się jej struktura. Jest bardziej sypka ta ziemia, widać, że jest w niej pełno dżdżownic, materia organiczna, która u mnie pozostaje na wierzchu, no bo czy to uprawa pasowa, czy w tej chwili uprawa zerowa, w którą wchodzę, będzie nam może generować pewne problemy z tą ilością resztek pożniwnych, które pozostają na glebie, ale one naprawdę bardzo szybko znikają z tej powierzchni, no, co oznacza, że mam dużo tych moich małych robaczków, które pomagają mi tam wciągać tą materię organiczną pod ziemię i ją przerabiać. Więc to też są korzyści, bo paliwo i czas też jest w tej chwili bardzo istotny.
Tomku, kończąc nasz podcast, chciałbym Ci zadać jeszcze pytanie, jakbyś miał udzielić takich trzech wskazówek dla rolnika, który chciałby zacząć uprawiać soję w systemie rolnictwa regeneratywnego, stosując właśnie takie uproszczenia, o których rozmawialiśmy.
Trzy rady. Myślę, że przede wszystkim Pierwsza rada, zacząć rozmawiać z innymi, którzy już zaczęli to robić, pojechać na jakieś spotkanie, przede wszystkim tam szukać wiedzy. Druga rzecz, nie bać się próbować nowych rzeczy. Jeżeli sami na swoim polu czegoś nie wypraktykujemy, to czy to handlowcy, czy znajomi mogą nam opowiadać wszystko, ale pogoda nam się zmienia i musimy po prostu sami u siebie tego próbować. I trzecia rada. Teraz mamy dostęp wszyscy do internetu, do podcastów, do filmików na YouTubie. Naprawdę tam jest ogromna baza wiedzy, więc jeżeli czegoś nie możemy się dowiedzieć, czy to od znajomych, czy od firm, z którymi współpracujemy, szukajmy przede wszystkim tam i próbujmy to wdrożyć na swoje pola.
Bardzo serdecznie Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę, za dzisiejszy podcast. Było to mnóstwo ciekawych informacji. Myślę, że będzie to inspiracją dla wielu rolników, którzy właśnie będą próbowali uprawiać soję w systemie rolnictwa regeneratywnego, w którym, jak widzimy, soja doskonale się wpisuje. Tomku, bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę i za te cenne informacje, z którymi się z nami podzieliłeś. A Państwa zapraszam po więcej wartościowych treści o uprawie soi na naszą stronę siejmysoję.pl oraz do obserwowania naszego profilu na Facebooku, a także subskrypcji kanału na YouTube.